Witam. Coś Wam pokażę. pięćdziesiąt litrów wody spadło na orkę. Tu striptil będzie uprawiany. Zobaczcie. Takie warkocze. Ktoś z kibą orał pięćdziesiątko. Zobaczcie, jaka guma. To jest rędzina czarna. Pięknie wygląda. Teraz się zeschnie. I akurat na w sierpniu zdąży się zasiać rzepaczek. Akurat do sierpnia uprawi się. Na torkę spadło sześćdziesiąt litrów wody. Zobaczcie, już się zabiela. Tak ten ił chłonie. I tu jest ładnie zorane. Miód malinka. Poezja. Orka podstawa. Głęboka orka zrobiona i będzie wiosenna i będzie dużo opadów deszczu. I mamy plastelinę do Biedronki, nie <laughs> trzeba jechać. Piękne. Zobaczcie, jaki widok ładny. Tu jest noga.